Dzień dobry, cześć i czołem. Ja dzisiaj do Was przychodzę tak od drugiej strony, od warsztatu. Tutaj mam elefanta z 2011 roku. Co o tej maszynie? Kupił ją klient z Rosji, także niedługo maszyna pojedzie na podbój rosyjskich lasów, że tak to nazwę, ale zanim ona sobie tam pojedzie, to ona musi trochę tutaj przez nasze etapy przejść. Czyli Sławcio, odpowiedzialny za myjnię i malarnię, robi tak, żeby była ładna, <laughs> a chłopaki z serwisu naprawiają. Od podstawowych, czyli jakieś tam wymiana filtrów, oleje i tak dalej, po jakieś uszczelnienia. Także tutaj Wam wszystko akurat co do tej maszyny wypiszę z boku, co akurat konkretnie było zrobione albo dopiero będzie. No i tak to u nas wygląda. Zanim maszyna sobie pojedzie do klienta, to musi przez takie etapy przejść, bo maszyna musi być gotowa do pracy, a nie tylko stać i wyglądać. Także o. Ale tak samo tutaj mamy taką 1510E, którą z kolei kupił klient ze Słowacji. Także akurat dla przykładu na przykładzie tych dwóch maszyn, tak trochę międzynarodowo. No ale nie ograniczamy się tylko na tereny polskie, sprzedajemy na cały świat. I tutaj tak samo, zanim maszyna wyjedzie, to już musi przejść przez te kolejne etapy, czyli kosmetyka, malowanie, mycie, no i serwis. I tu tak samo Wam wypisuję wszystko to, co już jest zrobione albo będzie przed wyjazdem. No i tak to u nas wygląda, co tu więcej dodawać. Jak macie jakieś pytania, to dzwońcie. Zawsze możecie nas odwiedzić w Gdyni na Chwaszczyńskiej 200 albo odwiedzajcie naszą stronę. Zawsze chętnie odpowiemy na pytania. Do zobaczenia.